Witamy serdecznie.
Ja jestem Panem Anioł błogosławił Chrystus Król Immanuel żyje.
Niech pan tu jest instytucja, proszę.
Właśnie niech się nawróci instytucja.
No, <laughs> instytucja niech się nawróci. Nie chciał kartki wziąć. A kartka słowo pisane. Trzeba przeczytać,
No niech głosi, nie każdemu, że królestwo chorych przepisów rezygnować i przyjąć królestwo prawdy, sprawiedliwości.
bo roztropni będą mieć poznanie. Tak, przepisy prawa Bożego. Miłuj Boga. Trzeba Go poznać, żeby Go miłować. Chrystusa, Króla, Immanuela. Chrystus nie jest podzielony. Wczoraj, dziś ten sam na wieki. I prawo wypisane w sercu. I te urzędy
Dobrze, dziękuję bardzo.
też powinni się kierować właśnie prawem Bożym.
Dziękuję, do widzenia.
Maski nie trzeba, nie trzeba maski. Nie trzeba.
Nie trzeba maski, nie ma w pandemii. A nie szczep się, bo to jest ten, depopulizacja ludzi.
Ale proszę pana,
Co? No. Ja tych rzeczy nie mówię, tylko ja mówię prawdę.
no ale proszę pana, czy ja chcę z panem rozmawiać?
Ale ja
To jest Syn Boży.
Zaczepia
mówię, krzyczę
To jest
pan ludzi.
głośno, nie zaczepia, tylko to jest
anioł, Syn Boży.
Zaczepia mnie pan, no.
depopulizacja ludzi.
Do mnie pan.
A jakby Chrystus przyszedł z nieba, też tak powiesz. To jest Syn Boży, od Chrystusa Immanuela. Wysłuchać, wziąć błogosławieństwo, bo do nieba nikt nie poszedł, tylko sam Chrystus.
No i tu na ziemi mamy się szanować, miłować i raj robić.
Gdzie jest ta katedra?
Raj, czyli właśnie pomaganiem, wskrzeszaniem, uzdrawianiem.
To nie za budynku, tak nie mów, bo
No teraz ludzie chociaż żyją, ale są martwi duchowo, jak syny marnotrawne, córki marnotrawne.
co to jest? Antychryst.
Trzeba powrócić do Ojca Chrystusa. Chrystus nam wszystkie grzechy wybaczył. To jest Olcha. No widzimy katedrę Chrystusa Króla. Chcemy zostawić prawo Boże, błogosławieństwo, żeby się nawrócili do Chrystusa Króla prawdziwego i Mu służyli. Bo jeden Bóg prawdziwy, Chrystus, jeden Nauczyciel Chrystus, jeden Ojciec Chrystus, jeden Zbawiciel Chrystus dla całego świata. A my mamy być wszyscy bracia i siostry w Chrystusie, Chrystusowi.
Błogosławimy. Anioły głoszą.